No i stało się najgorsze, jestem cały mokry. Przed samym domem kilometr popsuł mi się samochód. Chyba turbina poszła. Ale dojechałem na parking. Monio szczęśliwy też i zaraz przyjedzie żona, weźmie psa. Ja muszę dzwonić po A D A C. Zobaczmy, co tam się stało. No witajcie wszyscy na naszym kanale. W sumie na jego kanale. Bo wiadomo, kanał powstał dzięki niemu. Dzisiaj jesteśmy nad jeziorem. Na plaży dla piesków. Jest kupa psiaków, jest ciepło. Monio już surfuje, czy surfuje, czy jak to się tam mówi. Więc zapraszam Was dzisiaj na odcinek. Odcinek będzie z jeziora, bo mamy zamiar przejść całe to jezioro. Jest osiemnaście kilometrów, ale w takim tempie z nim to będzie trwało może do wieczora. Ale mamy czas. Zapraszam Was wszystkich do subskrypcji kanału, bo już jest nas coraz więcej, prawie dwieście pięćdziesiąt osób. Do zostawienia łapki w górę, no i napisania jakiegoś komentarza, aby kanał się rozwijał. Pokażę Wam jeszcze, jak on mnie cały czas pilnuje. Obojętnie gdzie pójdę, jest tam, ale będzie za mną płynął znowu. To jest mój wojownik. A jest zawsze tam, gdzie ja. <laughs> Ja idę sobie teraz w tą stronę. I mój wojownik za mną. To jest prawdziwy przyjaciel. Woda nie za czysta, ale to nic. Monio chce znowu pływać. dwadzieścia kilometrów to za mało dla niego. Monio. Monio pływak. Inne psy też są. Plus tutaj jest taki, że idzie się, idzie, idzie, idzie i maksymalnie jest metr trzydzieści. Nie jest głębiej nad tym jeziorem. Co prawda niezbyt czysta, ale cieplutka. Dawaj gościu. Dzisiaj znowu twój dzień. Ostatnio byłeś czarny, dzisiaj będziesz żółty. <laughs> Monio uwielbia pływać. Nawet na tych deskach już pływał kiedyś. Dla niego nie ma rzeczy niemożliwych, nie? Moniusiu. <laughs> Tak, schłodzisz się trochę, nie? Bo dzisiaj ciepło. Tak jak mówiłem, obeszliśmy tamto jezioro. Całe. Wyszło osiemnaście kilometrów. Calutkie, jak widzicie. Jest dosyć wielkie. Aż dotąd. dwadzieścia kilometrów i Monio jeszcze ma siłę. Borderek. Monio jest taki grzeczny, jak jesteśmy nad jeziorem. Smycz jest odpięta.
Jak widać. Inne psy są, jak widać na załączonym obrazku, ale Monio leży przy panu. Byliśmy, pływaliśmy, teraz odpoczywamy. A tak wygląda to miejsce stąd. Tam byliśmy z Moniem, pływaliśmy, a nasz samochód jest tam. I o co teraz chodzi? Zaraz wam wszystko wytłumaczę. No więc zaparkowaliśmy w takim miejscu. I teraz nasuwa się pytanie, ale jak to, co to się stało? A stało się. Miał być bus, a jest przyczepa. Przez niego. Dlatego, że bus byłby po prostu za mały. Więc zdecydowałem się, że podróże będą z przyczepą. Także kupiliśmy przyczepę hobby. I jak widzicie, podróżujemy powoli. To już nasz trzeci wyjazd. Jeszcze nic nie widzieliście na kanale, ale powoli, powoli będę wam nagrywał. No więc teraz tak na spokojnie. Dlaczego przyczepa? Dlaczego taki wybór? Dlaczego nie bus? Chciałbym wam wyjaśnić, co się stało i dlaczego właśnie tak się stało. No więc, jak wiecie, z któregoś odcinka poszukiwałem, poszukiwałem busa. Chciałem kupić busa, ale doszedłem do wniosku, że po prostu bus jest za mały. Jeżdżąc z żoną i z psem, po prostu będzie nam ciasno, więc kupiliśmy przyczepę, jak widzicie. Jest to przyczepa hobby, model chyba czterysta dziesięć, nie pamiętam jest jeszcze, jestem trzeci raz na wyjeździe. Pierwszy raz sam, byłem już dwa razy z żoną, ale to były takie krótkie wypady. Wybieramy się na wakacje do Polski, będziemy trzy tygodnie. Hmm, oczywiście Monio z nami jest, żeby nie było. Monio z nami. Monio tam jest. Leży sobie.
Leżę sobie, bo byliśmy na długim spacerze. Zrobiliśmy prawie osiemnaście kilometrów, czy tam osiemnaście. I odcinki teraz będą przede wszystkim z, z przyczepą. Jak będziemy na jakimś wyjeździe. Nie widziałem na internecie, szukałem, jak wygląda, jak wyglądają takie wyjazdy. Nic nie znalazłem. Mam nadzieję, że może ktoś, jak będzie chciał kiedyś kupić przyczepę, zapozna się, jak to wygląda, jak, jakie są warunki z psem, jak sobie z tym radzimy, bo naprawdę miejsca nie jest nie wiadomo ile. W przyczepie sam się zastanawiałem na samym początku, ile tam jest miejsca, no i jak wiecie, jest tutaj taki korytarzyk. Na tamto nie patrzcie, bo jeszcze się nie zdążyłem rozłożyć. No więc mając psa i dwie osoby, no jest tu mało miejsca, szczerze mówiąc, ale my się nie przejmujemy. Dajemy sobie radę. Trzeci raz nie jest źle. Pies cały czas na dworze praktycznie. Mamy, jednak teraz go nie ma, ale tam jeszcze jest jakby dodatkowy przedsionek. Pokażę wam, może wkleję wam coś z tego filmu, jak byliśmy. Pieskiem. Nasz pierwszy poranek.
Moja pierwsza poranna kawa i moje nie robić proszę zbliżeń.
Zbliżenie.
Facjatka musi być zrobiona to zbliżenie.
Moja pierwsza kawka i nasz
Wygląda. To ja była na tym weselu, co tam było.
Monio. Jest Monio z nami. Tak wygląda nasza parcela. Moniusiu czeka na mnie. Nie, Moniusiu? Jesteś? Ciebie wszystko się zaczęło. O. Żona korzysta z promieni słoneczka. Prawdziwa Niemka. Ale wygląda jak Polka. Nóżki. Moniek.
Większej miski nie było?
Nie. I tak wygląda parcelka. Czy jak to się mówi, namiot. Tam można wynająć też budki. No i tam jest sanitariat. Woda, ścieki i tak dalej i tak dalej. Tak wygląda border collie, no, który nie jest nauczony żebrania. A tam kiełbaska, która się smaży. Jest zero zainteresowania z jego strony. Śpi, mimo że mu pachnie. Tak wygląda pralnia i suszarnia. Czyściutko. Tam się daje kartę, odbija, nalicza. cztery euro kosztuje.
Super. I jest napisane na ile czasu. Czyściutko. No zarąbiście. A tak wygląda związek małżeński. Żona tam,
Jednymi dłońmi na myję naczynia, a jaśnie pan siedzi.
a ja tu.
On będzie czekał, by się ucieszył znowu.
My poszliśmy sobie na spacer, a tam jest nasz Moniek. Chyba usłyszał innego psa.
Poczuł.
Albo poczuł nas.
Nie, coś tam jest już.
Mamy taką kartę, gdzie za każdy dzień pobytu mamy cztery minuty czasu na wykąpanie się. Ja zużyłem niecałą minutę, także jeszcze mam siedem minut. Monio woli spać w przedsionku. Nie chcę do domu iść. Jest tam dobrze pod stołem. Jakbyście chcieli może odcinek z samej przyczepy, taki mm, zapoznanie się, jak to wygląda i tak dalej, szczegóły, to piszcie w komentarzach, czy byście chcieli coś takiego zobaczyć, to może zrobię w ogóle osobny film, bo nie wiem, czy to w ogóle będzie miało sens, więc na razie nagrywam tylko taki wstęp, żebyście wiedzieli, że jest nowy nabytek, kupiliśmy przyczepę, będziemy podróżować. Na razie po Niemczech, bo wiecie, mieszkamy w Niemczech, ale wybieramy się na wakacje do Polski, także będzie cały tour po Polsce. Zamierzamy pojechać nad morze, na Mazury, jak się uda, to jeszcze w góry. No a po tym spacerze wypadałoby w ogóle co zjeść, także kuchenkę mamy, ale nie mamy jeszcze butli. Kuchenka jest. Mamy dwie butle w Polsce, więc na razie się wstrzymuję z zakupem. Nie chcę wydawać niepotrzebnie pieniędzy, bo i tak już <laughs> wydałem, jak widzicie. Więc butle są, także na razie będę gotował na kuchence turystycznej. Monio sobie tu leży, przypięty do felgi, ale nie bójcie się, on tak nie jest cały czas. Po prostu zapiąłem go z tego względu, iż no jestem na parkingu. Na parkingu, gdzie można stawać kamperami, jak widzicie. Są i inne kampery, i tam inne. Ja tylko jestem z przyczepą, ale można, pokażę wam, ile to kosztuje. Ja za jeden nocleg zapłaciłem dziesięć euro. Nie jest dużo. Na razie nie mam wprawy, więc po prostu pojechałem na parking. Jak będę miał więcej wprawy, będę jeździł na dziko.
I Monio będzie też szczęśliwy. Chociaż myślę, że jest szczęśliwy, jest zmęczony. osiemnaście kilometrów i do tego pływaj było. A tam Monio. I muszę wam powiedzieć, że nawet jakbym go spuścił, to on tam po prostu leżał. Tak zrobiliśmy na innym wyjeździe, który może już widzieliście, a jak nie widzieliście, to po prostu teraz widzicie. Jak ładnie leżał i czekał na nas. Także pies na medal. Naprawdę, border collie do przyczepy nadaje się. Szybko wyskoczyłem, bo bateria mi pada. <clears throat> I Monio sobie odpoczywa. Także to nie jest dla niego kara żadna. On jest szczęśliwy, bo leży w cieniu i w końcu może się zdrzemnąć. To nasz piesek robi chyba z trzy albo cztery drzemki w przeciągu dnia. No dobra, człowiek pojadł, teraz trzeba pozmywać. Jak widzicie, zmywalnia jest. Jakie zasady są? Jest jedna zasada, że po prostu zmieniam kapcie. Te chodzę tu, w tych chodzę tu. Więc teraz będę zmywał, ale muszę wam szybko coś pokazać jeszcze. Tu pod spodem mam na brudną wodę, ale podpatrzyłem na kempingu od panów albo pań takie wiaderko. I teraz mi się akurat tutaj przydaje. Nie muszę rozkładać tamtego wielkiego zbiornika, tylko ładnie wszystko tutaj leci. Zbiornik mam na brudną wodę. Zbiornik jest tutaj w środku, ale nie chcę mi się wyciągać. Później sobie jutro, jak będę odjeżdżał, po prostu zleję stamtąd do tamtego zbiornika, albo jak co niektórzy, w las. Idę zmywać. Ostatnio jeszcze impreza była, bo syn się dostał na studia i zostawiłem trzy kieliszki upierdzielone, więc <laughs> muszę je dzisiaj umyć. No i to. Oczywiście jak coś, ciepła woda też jest, ale na razie nie włączam. Ciepła woda jest tutaj. Włączę tym przyciskiem. Zbiornik się nagrzewa. Zbiornik, który znajduje się tam. Nie patrzcie na ten bałagan, bo, bo to mój trzeci wyjazd. To jest tylko tak na razie. Później będzie porządek. E, bo nie mam solarów. Solary będę montował w Polsce w sierpniu na dachu. Dokładnie w tym miejscu będzie solar. Także spokojnie wtedy będę mógł grzać i nawet ogrzewanie podłogowe.
No więc pływa sobie i mam spokój. Będzie pełne, przeleję. Idę was podładować, bo kończycie się. <laughs> To znaczy bateria się kończy. Mamy już prawie wieczór. Ja sobie siedzę. Na to nie patrzcie. O, zróbmy tak. A Monio leży, zobaczcie, nawet nie jest przypięty. Nie biega nigdzie. Tak się przyzwyczaił. Więc jeśli planujecie kupić przyczepę kempingową, spokojnie Border Collie odnajdzie się w niej albo obok niej. Tam ma karmę, wodę. Nie ma problemu. Jeszcze jak jest przedsionek, to wtedy może w przedsionku być. A więc jak wygląda jeszcze tu parkowanie? Od dwunastej do dwudziestej czwartej, czyli codziennie całą dobę. Samochody trzy euro, pięć, osiem, Wohnmobil albo chyba dłuższe niż pięć i pół metra. Tak jak mój zestaw, to już się liczą jako Wohnmobil. dwadzieścia cztery godziny, dziesięć euro, taniocha. Yy, najmniejsza kwota pięć euro albo trzy euro za samochód. Wybiera się tutaj co, gdzie, jak. Wkłada się kartę. Zielony. I tyle. Idę do przyczepy powoli. A gdzie border?
A border tam jest, aż mu się tylko oczy świecą. Wszystko widzi. <laughs> Mój kochany.
Także Monio spokojnie sobie czeka na swojego pana. Co prawda go przypiąłem teraz. Cześć! Oby mnie ciebie nie zabrali, bo
Powiedzą, że jesteś przywiązany jak do budy. Nie, to tylko na razie. <laughs> Chyba zgłodniał. Jedz, jedz.
Cześć, witajcie w nowym dniu. Miejsce się nie zmieniło. Jesteśmy dalej nad jeziorem. Jest i on. Już gotowy, czeka. Bo będziemy szli. Gdzie, Monio, będziemy szli? Pływaj, nie? Monio, pływaj. Tak, będziemy szli, pływaj. Idziemy znowu nad jezioro. Ja już śniadanie zjadłem. Nie nagrywałem nic, bo trochę się stresowałem. <laughs> Jak to zawsze. No i idziemy tam. Trochę popływać, bo muszę zdążyć na dziewiętnastą do kościoła, bo żona będzie zła. O, portki się nagrały, ponieważ są mokre. Wczoraj myłem nogi I <laughs> po prostu umoczyłem. Ja już jestem gotowy. Idę zamknąć chałupę i schować kluczyk. Właśnie o takie coś mi chodziło. Wstajesz rano, zamykasz chałupę i śmigasz nad jezioro. Oczywiście z Moniem. To jest niezależność finansowa. Może nie finansowa, to jest niezależność czasowa. Idziemy popływać, a co tam? Do kościoła też zdążymy. No i stało się najgorsze, jestem cały mokry. Przed samym domem kilometr popsuł mi się samochód. Chyba turbina poszła. Ale dojechałem na parking. Monio szczęśliwy też i zaraz przyjedzie żona, weźmie psa. Ja muszę dzwonić po A D A C. Zobaczmy, co tam się stało. Wszystko obkopcone i daje ciepłem stamtąd. Kulka powinna wyglądać tak o. No nic. Ja się z wami żegnam. Na szczęście niedaleko od domu to się stało. Trochę jestem zły, bo miałem do kościoła i nie pójdę. Dzwonię pod A D A C. Trzymajcie się. Cześć. Najgorsze z możliwych już się stało, <laughs> więc trochę jestem zły, ale no cóż. W miarę to szybko tutaj sprawnie działa w Niemczech, więc A D A C będzie za jakieś dwadzieścia trzydzieści minut. Myślę, że do godziny czasu po prostu mi ściągnął cały zestaw z samochodem. Jak widzicie, Monia nie ma. No, przyjechała żona i go zabrała. Także mieliśmy <laughs> dzisiaj super wycieczkę, będę pamiętał do końca życia. Jak kiedyś obejrzę sobie ten filmik. Zobaczcie, jak to wygląda. <clears throat> A więc zadzwoniłem o godzinie szesnasta zero pięć. szesnasta trzydzieści cztery już do mnie zadzwonił pracownik i właśnie jedzie. Jak widzicie, tutaj już jest przy mnie. I pojechał pan. Wezmą, zabiorą razem z przyczepą. Więc no czekamy, zobaczymy co dalej. Najprawdopodobniej zostanie też samochód zastępczy, bo mam A D A C plus. A człowiek i tak płaci, cały rok płaciłem, więc chociaż teraz skorzystałem.